I ponownie mordercza praca sanitariusza. Muszę dodać w tym miejscu, że takie szpitale polowe znajdowały się także w Radomiu. Było tych szpitali w wielu miastach dużo. Tam pracowały dziewczyny ochotniczki. Absolwentka gajlówki Eugenia Tochterman w radomskim szpitalu polowym zmarła zarażona czerwonką. W szpitalach panowały bardzo trudne warunki sanitarne. Piechota staje biwakiem w centrum. Tabor sanitarny znajduje w tym momencie schronienie w zagajniku, a na polu pojawia się bolszewicki podjazd. Szerokim łukiem piechuci próbują odeprzeć jazdę bolszewicką skupieni w centrum. Proszę Państwa, mamy przed oczami obraz. Mamy obraz, który mógł mieć miejsce 17 sierpnia 1920 roku, niewielka stacja kolejowa Zadwórze. Proszę Państwa, śmiem twierdzić, że tak właśnie wyglądała obrona okrężna niewielkiej grupki, bo batalionu. Szerokim łukiem bolszewicy objeżdżają kawalerię. Dynamiczne natarcia po całym polu. Polacy wycofują się w kierunku lasu. Bolszewicka jazda zatacza szeroki łuk, bo tu za chwilę przyjdzie z odsieczą polska kawaleria. Gdy jeden ze szwadronów polskiej jazdy opuszcza pole, by za chwilę ponownie wejść do akcji,
To jest takie proste.
polska piechota wspiera swoich ułanów.
Bolszewicy spędzeni z pola, na którym dominuje polska jazda. Wysuwa się na przedpole bolszewicka piechota.
Nie tam.
Który zadecydować miał o losach tej wojny i losach całej Europy. Radzimina, Osowa, a więc dzisiejszych przedmieść Warszawy broniły pułki piechoty, często piechoty Legii Akademickiej. Młodych chłopców takich jak ci, którzy walczą, a bolszewicka nie daje rady. Pod ogniem karabinów wycofuje się.
Nie, to taki mały. O, nie, widzisz tamten karabin, głośniej strzelają niż te armaty. O, teraz to źle załadował. Było pokazanie tych armia bolszewickiej.
Oni tak są zestresowani.
Tam bomba.
Zwycięska polska jazda fetuje swój triumf i piękną paradą.